Zadanie 32. Dekarboksylacja to proces polegający na usunięciu grupy karboksylowej. W wyniku tej reakcji powstaje tlenek węgla 4 i alkan. Proces ten można przeprowadzić na kilka sposobów. Sposób pierwszy. Polega na ogrzewaniu kwasu karboksylowego z wodorotlenkiem sodu. Powstający tlenek węgla 4 wiązany jest przez wodorotlenek w sól obojętną. Sposób drugi. Polega na przeprowadzeniu procesu elektrolizy dla roztworu kwasu karboksylowego, tak zwana reakcja Kolbego, podczas którego na anodzie zachodzi reakcja dana schematem. Anoda, ładunek dodatni, zachodzi proces utlenienia anionu karboksylanowego 2RCO- przechodzi w R-R, 2CO2 i 2 elektrony. Zadanie pierwsze. Zapisz w formie cząsteczkowej równanie reakcji dekarboksylacji kwasu propanowego w reakcji z wodorotlenkiem sodu. Zaznacz warunki zachodzenia reakcji, posłuż się wzorami półstrukturalnymi reagentów organicznych. Reakcja pierwsza polega na ogrzewaniu kwasu karboksylowego z wodorotlenkiem sodu. Powstający tlenek węgla 4 wiązany jest przez wodorotlenek w sól obojętną. Solą obojętną jest węglan sodu. Dwutlenek węgla pochodzi z kwasu karboksylowego. Produktem ubocznym jest woda. Zadanie drugie. Zapisz jonowo-elektronowe równanie reakcji anodowej zachodzącej podczas elektrolizy kwasu propanowego, czyli propionowego. Posłuż się półstrukturalnymi grupowymi wzorami reagentów organicznych. Sposób drugi polega na przeprowadzeniu procesu elektrolizy dla roztworu kwasu karboksylowego, tak zwana reakcja Kolbego. Na anodzie zachodzi proces utleniania. Ogólne równanie przepisałam z informacji wprowadzającej. Przyglądnijmy się i przeanalizujmy to równanie. Przepisałam dwa elektrony, przepisuję 2 CO2, a teraz ulegający utlenieniu anion łączy dwa fragmenty węglowodorowe w jeden węglowodór, czyli jeżeli produktem jest butan, to grupą R w moim kwasie była grupa etylowa. Dwie grupy etylowe jak się połączą, powstanie butan. Równanie jest uzgodnione pod względem prawa zachowania masy i ładunku. Zadanie trzecie. Podaj wzór półstrukturalny kwasu karboksylowego, którego roztwór poddano elektrolizie, jeśli na anodzie wydzielił się wodór i tlenek węgla. Analizuję bardzo podobnie, ale wyraźnie widzę, że nie mam tutaj części węglowodorowej.
Drugim produktem obok dwutlenku węgla ma być wodór. To jednoznacznie identyfikuje mi kwas. Grupą R jest atom wodoru. Po połączeniu z grupą karboksylową otrzymuję kwas mrówkowy. Rozwiązałam wszystkie zadania, mogę przejść do kolejnego. Dziękuję.